Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w mojej rowerowni. W dzisiejszym odcinku składamy Thunderbirda FR w rozmiarze MC ze sprężynowym damperem na tyle od X-Fusion. I w poprzednim piątkowym odcinku widzieliście unboxing tej ramy oraz to, na jakich częściach poskładam ten rower. Dzisiaj Wam to przybliżę jeszcze bardziej. I w tak zwanym międzyczasie do ramy zamocowałem kilka rzeczy. I żeby darować sobie tutaj frustrację, jedną z takich gorszych czynności było właśnie przeprowadzenie linki do tylnej przerzutki. Ta rama ma prowadzenie wewnątrz ramy, więc było tutaj troszeczkę z tym zabawy. Zamocowałem jeszcze sztycę na mykmyka wraz z siodłem. Sztyca na mykmyka ma 125 mm skoku, jest to sztyca XLC. Siodło zamocowałem Chromaga. I co jeszcze zamocowałem? Zamocowałem jeszcze tylny hamulec. Pomontowałem to wszystko przed nagrywaniem odcinka, żeby zrobić porządek z przewodami. Przewody mam już tutaj wyprowadzone z lewej strony ramy. Ponadto okleiłem w niektórych miejscach ramę. Zawsze ramy przecieram w tym miejscu od buta, więc sobie podkleiłem tutaj taką czarną okleinę dałem. Tak samo z drugiej strony symetrycznie i zrobiłem kilka takich podklejeń, już może troszeczkę mniej starannych, tak żeby przewody nie ocierały mi o ramę i jesteśmy na dzień dzisiejszy w takim właśnie miejscu. I lecimy ze składaniem. Tylne koło dostanie tarczę 180. Natomiast przednie koło dostanie tarczę 203 od Shimano, ponieważ do Zeba nie wchodzi tarcza mniejsza niż 203, więc taką muszę zainstalować. I jak używacie wkrętarki do dokręcania tarczy hamulcowej, to pamiętajcie, żeby ją sobie skręcić. Ja tutaj akurat skręcam na ósemkę, czyli będzie to coś w okolicach 4-5 Nm i zawsze finalne dokręcenie zostawiam na klucz ręczny lub dynamometryczny. Nigdy elektronarzędziami nie kręcę do oporu. Do tej ramy pasują stery Dartmoor Storm. Ja akurat mam wersję czarną i z tego, co mnie ostatnio poprawiliście w komentarzach, te stery pasują jeszcze do jednej ramy, mianowicie do Horneta Pro. Spoko ciekawostka. Ja już je sobie wcześniej rozpakowałem, dlatego teraz nie będą turbo ładnie zapakowane, ale w sterach zawsze macie kapsel ze śrubą, znajduje się gwiazdka I teraz lecąc od dołu, mamy do wyboru dwie bieżnie. Mamy bieżnię mega szeroką i mamy bieżnię węższą. I nie chodzi tutaj o to, że jedna z nich jest taperet, a druga jest na 1 1/8. Nie, tak dużej bieżni się jeszcze nie spotkałem. Do mnie pasuje ta mniejsza i ciekawostka, nie jest to bieżnia na 1 1/8, tylko to jest to bieżnia na taperet, tylko po prostu widocznie występuje na rynku coś większego niż taperet. W sumie nigdy nie widziałem tak szerokiej sterówki. Jak widzieliście, dajcie znać. Na tą bieżnię nachodzi łożysko i dół mamy załatwiony. Jeżeli chodzi o górę, to leci łożysko, leci taki pierścień centrujący to łożysko, leci cieniutka podkładka i to wszystko szczelnie zamyka góra sterów. Mostek, na jaki się zdecydowałem, jest to Dartmoor Viper. Jest to jeden z najkrótszych mostków na rynku. W tej wersji będzie on pod kierownicę 31,8. Złożyłem stery i na początku miałem tutaj dosyć dużą szparę pomiędzy ramą a pomiędzy górą sterów. Zdecydowałem się nie dać tutaj tej podkładki. Jak się okazało, to nie jest jedna podkładka, tylko tutaj są z 4 podkładki i właśnie dajecie tyle, ile potrzebujecie w danym przypadku. Ja akurat nie dałem żadnej. W sumie tak myślę, że mogłem dać jedną. Dajcie znać, ile dajecie tych podkładek. Jak dałem wszystkie, to tutaj była bardzo duża szpara. Teraz ta szpara jest minimalna. Po ściągnięciu wszystko tutaj myślę, że jest spoko. W ogóle jak się Zebik tutaj prezentuje do tego. Ja już wiem, że będzie ekstra klasa. Yo. Kierownica Dartmoor Nitro Low. Taką kierownicę tylko czerwoną miałem kiedyś w swojej dirtówce. Jest to naprawdę spoko kiera. Ja osobiście nie przepadam za kierownicami, które mają bardzo duży wznios. Nie najlepiej mi się na takich śmiga. Lubię, jak mam pozycję zbliżoną do mojej dirtówki. Mimo że jest to zupełnie inny rower, to lubię, gdy pozycję mam zbliżoną do tej pozycji na mojej dirtówce. Nie lubię, jeżeli ona się tak znacząco różni. Wtedy łatwiej mi się przesiada pomiędzy rowerami, nawet tego samego dnia.
Spoko temacik z tymi gripami, że one są tylko skręcone z jednej strony i wtedy tutaj jeszcze takich w swoim rowerze nie miałem. Yo, 90% zrobione, jak ja się jaram, jak to wygląda. Pewnie pojawią się pytania, dlaczego nie ma w tym rowerze bar spin moda, dlaczego zdecydowałem się puścić hamulec na zewnątrz. I już odpowiadam, to będzie rower do ciężkiego freeride'u, a na tak wielkich hopach, na jakich planuję latać tym rowerem, raczej i tak bym nie robił bar spina, więc po prostu zostawiam to tak jak jest. Kierownica seryjnie ma 800 mm i najpewniej będę ją skracać, ale najpierw chcę się chociaż raz tak przejechać, żeby wyczuć, gdzie mniej więcej będę tą kierownicę chwytać. Czy ją skrócę do 780 czy do 760, to jeszcze zobaczę. Z takich rzeczy docelowo wyrzucę z tego roweru myk-myka i wyrzucę tą dużą kasetę, wrzucę tutaj single speeda na jakimś Z, na krótkim wózku i budzi to na pewno ten rower i będzie mniej zawodne. Natomiast tak jak wspominałem we wcześniejszym filmie, wybieram się za moment w góry i tam mi się przyda większa kaseta, ponieważ większość bike parków jeszcze na ten moment nie działa, to będę zmuszony coś popodjeżdżać. Jakby ktoś się pytał, to z prawej strony dałem dwie podkładki na mufę supportu i powiem Wam, że prześwit jest naprawdę, naprawdę bardzo mały. Jeżeli nie dałbym z tej strony żadnej podkładki, to na 100% ta zębatka haczyłaby o ramę.
I proszę Państwa, mamy to. Jaram się przeokrutnie, że udało się to poskładać. Z tego miejsca jeszcze raz podziękowania dla Dartmoor Bikes za podesłanie większości części do tego roweru. Wielkie piona dla Was, chłopaki. Ja już nie mogę doczekać się testów. A rower moim zdaniem wyszedł naprawdę kozacko. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym rowerze i dajcie znać, gdzie koniecznie powinienem się nim wybrać na testy. Ostatnio pod filmem podrzuciliście mi kilka fajnych miejscówek, na które mam nadzieję, że w tym roku wpadnę. Jeżeli macie jeszcze jakieś z nastawieniem na duży rower, na jakieś freeride'owe, fajne hopy, może na jakieś fajne zjazdy, to dajcie mi znać o tym w komentarzu poniżej. A tymczasem dzięki za dziś i my widzimy się już wkrótce z fartem. Jaram się przeokrutnie, ale to będzie rakieta. Święta przyszły, no, co wam mogę powiedzieć, no. Jak tak sama rama przyszła, to jeszcze tego nie czułem, ale jak teraz cały rower zużyłem, to zajawa max. Elo!